Cześć, z tej strony Nikola, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z serii Metoda na pięć. Mam nadzieję, że nauczyłeś się do tej pory już wielu słów, ale dzisiaj mam dla Ciebie jeszcze kolejne pięć słów i pięć zdań. Gotowi? Zaczynamy. A więc pierwsze słowo na dziś to ja, czyli tak. Załóżmy, że ktoś się nas pyta, ben je blij? Jesteś szczęśliwy? A Ty odpowiadasz, ja? Ik ben blij. Tak, jestem szczęśliwy bądź szczęśliwa. Drugie słowo, słowo numer dwa, to przeczenie do ja, czyli nee, nie. I teraz załóżmy, że to samo pytanie, ben je blij? I odpowiadamy nee, ik ben niet blij. Nie, nie jestem szczęśliwa, szczęśliwy. Słowo numer trzy to zitten, czyli siedzieć. Załóżmy, że ktoś wpada do nas na chwilę, ale ta chwila okazuje się dłuższą chwilą i tak stoi, stoi, stoi w progu i mówisz, hej, ga even zitten. Usiądź na chwilę. Chodź, usiądź na chwilę. Słowo numer cztery to verdieping. Verdieping. Innymi słowy też można powiedzieć etage, czyli piętro. To etage jest z francuskiego. Obydwa słowa znaczą to samo. Czyli na przykład powiemy wij wonen op een verdieping, czyli my mieszkamy na piętrze. I ostatnie słowo na dziś to verdienen. Verdienen to zarabiać. I takie zrobimy twierdzenie i pytanie. Zdanie twierdzące ze słowem verdienen to e, ik verdien weinig, czyli ja zarabiam niewiele. Mało, niewiele, weinig. E, pytanie, hoeveel verdien je? Ile zarabiasz? To już wszystko na dziś. Życzę Wam miłej nauki i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Pozdrawiam. Doeg!